To jest trochę oderwanie się od codzienności, to jest zanurzenie się we własnym świecie, świecie bohaterów, ułożenie sobie relacji z nim, przyglądanie się, ale również bycie tam w tym miejscu. Więc kiedy szukamy to trochę odskoczni od tego, co nas otacza, właśnie książka jest swoistą podróżą i zaproszeniem. My możemy je przyjąć, czytając poszczególne strony. Tak pół żartem, pół serio, zanim książka zostanie wydrukowana, to swoje czytam, ale jak zostanie wydrukowana, to nie czytam. Natomiast sięgam też do książek po wielu latach, które sprawiały mi kiedyś przyjemność i próbuję współcześnie je odszyfrować. Trochę inaczej to wygląda. Książka jest prezentem na każdą okazję, nie tylko jako prezent, ale jako współdzielenie się po prostu emocjami i wiedzą, więc jeśli komuś chcemy zrobić coś wspaniałego, to oczywiście książka na podorędziu. Nieustannie to robię przy każdej okazji. Książki, które sprawiają mi wiele satysfakcji, staram się po prostu obdarować innych, bo książki to przede wszystkim emocje, a jeśli te emocje są pozytywne, chciałbym, żeby inni również ich doświadczyli. Tak, w szczególności te książki, które muszę recenzować. Ponad górą mglony szczyt, lećmy zanim wstanie świt, by jaskinią, lochą, grotą czarodziejski wydrzeć złoto. Staram się w pamięci zapamiętać. Jak najbardziej, to znaczy książki nagle otwierają coś, czego się wcześniej nie widziało. Ja bym sięgnął do swoich klasyków, do Durkheima, Webera, Znanieckiego, do Millsa, do Meada, to jeśli chodzi o socjologię, ale bym powiedział też te książki, które pobudziły mnie do refleksji z poezji Baczyńskiego, kiedy nie można po prostu przestać o tym myśleć. Więc książka jest swoistym takim nie tylko oknem na świat, ale przede wszystkim spojrzeniem w własną duszę. Chyba coś z Verne'a, może w 80 dni dookoła świata, bo rzeczywiście to jest coś, co mnie interesuje, bo czuję się socjologiem o inklinacjach antropologicznych, więc jak najbardziej. Ta plejada autorów i autorek jest bardzo długa, ale jeśli miałbym sobie wyobrazić, to chyba przy filiżance kawy z Gabrielem Marquezem, który odcisnął piętno na moim myśleniu dotyczącym współczesnego świata. Czytam autobiografię, biografię, staram się odczytywać losy ludzkie, prześledzić, w jaki sposób ludzie po prostu osiągali sukcesy, jak przekraczali granice, co stanowiło swoisty punkt referencyjny do zmiany ich stylu życia, a czasami do tego, że inni dziś się nimi interesują. Znowu ta plejada książek jest bardzo, bardzo duża, ale chyba sięgnąłbym do Miasto Ślepców.